Szukasz konkretnej wiedzy na temat monitoringu IP? Chcesz nauczyć się instalacji i konfiguracji monitoringu IP od zera? Mamy coś dla Ciebie. Na naszej platformie właśnie pojawiło się kolejne szkolenie z instalacji i konfiguracji systemów, tym razem IP i tym razem Hikvision. Takie szkolenie Hikvision IP krok po kroku, prowadzone przez praktyka z wieloletnim doświadczeniem. Dokładnie tego samego, co może miałeś już okazję spotkać się z naszymi szkoleniami IP Dahua. W nieco ponad 2 godziny dowiesz się praktycznie wszystkiego. Instalacja, konfiguracja, błędy, których należy unikać. Nawet jeśli nigdy wcześniej nie montowałeś kamer. Odpoczywasz? Skorzystaj z wakacyjnej okazji i wróć z nową wiedzą i energią do działania. Teraz tylko do końca wakacji z kodem WAKACJE zniżka 23% na wszystkie szkolenia na naszej platformie. Sprawdź teraz, nie przegap okazji, bo to naprawdę solidna dawka materiałów i wiedzy.